Butelki z tyłu?
Peter, usunąłem już tą wiadomość.
Różne napoje.
Od energetyków.
Peter, usunąłem już tam tą moją wiadomość.
Na przykład od energetyków.
Nie. Te, które widać, to nie są energetyki.
<laughs>
Aż się nachyliłem do monitora bliżej. Okej, zapamiętam.
A, tego Berehomet, okej.
Szybkie podsumowanie.
Siema, Mateusz Śliwiński, witaj. Pamiętam mnie. Fajnie. A ja pamiętam mnie.
A ciul, biorę to.
Nie, no nie mogę, Krystian. Nie mogę. To nie... Takich rzeczy nie wypada mówić. Tak o.
A pierdziele, wieście.
No i tak zawsze oddajecie, to wezmę.
A ja zawsze nie przyjmuję bombę.
Okej, spoko, spoko.
To zawsze...
Gdzie idziemy?
Dzięki za powodzonkę.
No na B.
Peter idzie tam narobić hałasu.
Aha.
Peter, ta.
Okej.
Tak, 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 tak.
Peter idzie do lasu.
Ja idę jako decoy zawsze.
Czyli Peter Lurk. Okej.
Chłopaki, chodźcie na pewno, ja tam rzucam ten, bańkę osłonę.
Jest jeden.
U nas też.
Gdzie?
Rzuci. No i granatem mnie zabił.
Dead.
Na pochylni A.
O kurwa.
E, dwójka tam jest na pewno.
Jeden maloła. Nie, czerwony maloła. Dawaj go, mortadelka.
Dwóch maloła.
A ja wpadłem na pomysł, by podgrzać sobie bekon w opiekaczu.
Dobrze. Paka i plant.
Paka?
Idzie ci na plecy.
No. Mortadelka pilnuj.
Także Mateusz, tak, pamiętam cię. Witaj ponownie.
Dobra.
Za tobą.
Że ja? Tyż ma to?
Tam będzie.
Że, bo, bo, bo co? Bo ci nie chcę powiedzieć, co mam w butelkach za sobą.
E, tam jest.
No ziom, po prostu, no.
Tu go macie.
Do czego?
Ej, Mordka!
Co? <laughs> Co?
Czemu? Co to kurwa było?
Ty jest?
On mógł mieć tak jak ja, takiego buga, że nie widzisz nic.
What?
Ja se tutaj patrzę, Mordka stoi.
Co tu się odjebało?
Nie, bo ja nie widziałem go, bo nie, się nie wychyliłem.
Serio tego nie widziałeś?
To było takie trochę upo.
No.
A.
Z dwóch, kurwa, dwóch uposiów się kurwa spotkało.
<laughs> O kim mówisz?
Powróci, powróci. Ale yy,
Czy ty mnie wyzywasz?
Ale też miałem laga.
dzięki wielkie za powodzonkę.
Nie, nie mówię o tobie, mówię o mortadelce w tym momencie.
Krystian, są tam napoje, których po prostu nie
No, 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 no to...
A, no to to, to prawda.
wypada mówić tutaj, bo jest młodsza widownia.
No to, to, to prawda.
No i tyle ci powiem.
Czy ja przerzucę przez to flesze? Najdem? Nie, okej.
Uuu, na mnie dwóch.
Jeden dead. Jeden dead tutaj.
Na A nikogo.
Środek dwóch.
O kurde, na dole, na dole jest dwóch.
Plecy będą wchodzili.
Na dole, y, tam y, przy skrzynkach na prawo macie pięć H P, pięć H P, piętnaście H P.
Tam, tak, tak, wiem, wiem, wiem.
To pięć czy piętnaście?
Idą, idą jeszcze od pleców.
piętnaście, piętnaście około.
Jeden dead.
Mhm. Podkładam.
piętnaście około ten czerwony skin.
Kurwa, jak tu się podkłada?
Łysy prawie? Nie.
A,
Peter na lewo, Peter na lewo.
Jak to gówno się podkłada?
macie, macie, ma, macie dwóch na biało,
Peter na pra- do przodu, na
Jeszcze tu.
jeszcze wchodzi od B.
prawo.
Dobra, chuj, nie podkładam, bo nie umiem.
A na czym grasz? Tu macie dwóch, tu macie dwóch.
Na kompie.
A, ostatniego mają.
A nie.
Kur.
Dawaj.
Jednak takie nie było to dobry pomysł.
Błagam.
Nice.
Leżeć.
Bła, brawo.
Kurwa.
Brawo.
Jak w C S-ie.
Ale oni są jak, jak coś słabi.
Nie mogę! No, ziom.
Pistolety potrafię.
Witaj, Peter, ponownie. Szkoda, że nas...
I dobrze.
Ciekawe jaką mają rangę.
Wiesz. No.
Ej, Peter w tamtej rundzie miał najwięcej killi, teraz najmniej.
No i bardzo dobrze.
Bo się musi rozkręcić jeszcze.
Tak. Jak Afroamerykanin rower, który
Jeszcze raz B i później A.
Dobra, rzucać od razu
zabiera.
No nie, dopóki się nie
tę e, bańkę.
Hehe.
skapną.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ja przy, najpierw przerzucę najdem. Możesz dorzucać.
Przerzucić.
Środek, środek, środek.
Na A nikogo nie ma.
Tam daję kolejną.
Oni się ska skampili się tam na dole.
Tak, na środku są.
No i na środku.
Tak jest. Tam jest Mikołaj,
Kolej.
Leży jeden.
Mikołaj, Mikołaj! Mikołaj, tam gdzie zaznaczyłem. Nic nie dostał.
Kurde, byłem na strzała. Dwóch jeszcze jest na środku.
Chłopaki, Mikołaj tam gdzie zaznaczyłem jest. Brawo.
Masz trzynaście? No to widzisz.
Przeładowuję.
Ja, ja stawiam pakę.
A co zabronisz mi, Adrian?
Mhm.
W sensie? No ja miałem taką fryzurę, także chill.
Rzucają nejdy, wchodzą od B. Dostał pięćdziesiąt jeden.
Chodź.
Brawo.
Kurwa. No ma jakieś dwadzieścia pięć.
Obydwoje mają lowa, jakie dostał pięć. Zero muszą mieć. Brawo i drugi. Nie!
Aj.
Ale
Nice try.
Kurde. Tak, nice try.
no, by, dobrze wyszedł.
E, jak to się podkłada, jak to się kurwa na kompie ten no rozbraja?
Wcelowany. Trójkątem. <laughs>
Nie.
<laughs> Albo X-em.
Kurwa!
<laughs>
Nie mam ani jed...
Trójkątem.
Dobrze, kurwa.
Trójkątem, zapamiętaj to, bocie.
Jak w C S-ie.
No nie, właśnie nie w C S-ie. Bo pod E
A w
Pewnie tym, co
nie mam tego.
sensie się nie...
podnosisz jakoś. Tak obstawiam te rzeczy.
No.
Pewnie jakimś E czy czymś.
Kurde, ja teraz nie mam bańki.
No właśnie, E nie.
Nie mam bańki jakby co. Więc rzucajcie od razu flash. Nice skok. Połóż tam...
Dorzucam nejda.
Ej, jak ktoś ma minę zbliżeniową, niech położy ją na tego.
Standardowo. Kurwa zjebane.
Na,
Na bombę.
Są na B?
na, spa, no na bombę.
E, na midzie znaczy się.
Bo...
Przepraszam.
Tam.
Na B też jest.
Dorzucam flesza.
Dwóch leży na midzie.
Kurwa.
Jeszcze trzeci był.
Dzięki, bo jeden to szedł.
Yy, będzie szedł przez balkon i te całe gówno.
Flash, flash, flash.
Dorzucam smoka. Schody.
Ja splantuję.
Plantuj, plant. Jesteś kryty.
Na schodach. Od strony schodów y, z, y, czterdzieści.
O, nie przyjmij.
Kurna, on w głowę celuje.
Nice.
No to dobrze, że celuje.
No, <laughs> ty też możesz.
No.
<laughs>
Jezus Maria, leżeć. E, upuszczam broń jak chcecie. Tak tylko wam powiem. Tu leży.
To ja znowu pójdę przez A na mida.
Idę A. Idę pat- ja idę patrzeć A. Czy się nie ten.
Ja idę plantować na ten.
Bo ja sobie tam ładnie... To poczekaj na mnie, ja się wceluję najpierw, może zrobię fraga.
Ja pójdę tu na mida.
Mhm. Na spokojnie.
To mnie popchał.
Są tu na midzie.
Ale kurwa chyba nie.
Dwóch leży.
Na A też ktoś chyba jest.
Jest jeszcze jeden na midzie i idzie przez Regips, a drugi przez te sushi. Także są dwóch na midzie też. Nadal.
Aha, na, my, my jesteśmy max we dwóch.
Mhm, ja celuję tam. Jestem celowany.
Ja, ja będę ci patrzył twoje.
Ej, bo nam chłopa wywaliło, tak?
No tak, tak.
Mhm.
Jeden leży.
Dobrze.
No.
Jeszcze jeden tam jest.
Mhm. Idzie ci od boku.
I stoi, wejdź, zaatakuj, Olek.
Tak, tak. Od... Kurwa. Prawie.
Mogłeś na tym, na bombie
Tak.
Nie zdążę.
w sumie zostawić.
Mogłem, mogłem, ale nie pomyślałem, i tak nie rozbroi.
Tak, nie rozbroi. Wygraliśmy.
Jest, nice.
Dobrze.
No to dawaj z Bercikiem.
Hmm. Podoba mi się to.
Melion, a ciebie gdzie zniknęło? Co się stanęło? Melion.
Teraz chodźmy wszyscy może na B razem, co?
Chodź tu, Peter.
Wszyscy? Dobra.
No, bo jest nas czterech, to ja bym wjechał na raz.
To ja dorzucam od razu nejdy od strzała.
No, już y, Meliona nie ma. Chyba musiał kończyć. Melion niestety.
Czyli gang, czyli jest to taktyczny gang na pokój.
Jest, jest tam za winklem koło balkonu.
E, tu jest. Za tymi rurami.
No ja się podłożyłem, bo na on.
No, jo, ja podłożyłem.
Plecy.
Kurde, jest za rurami. Przepraszam, znowu strzelałem tak o.
Jeden minus pięćdziesiąt.
Dobra, dobra.
A. O! <laughs> Oj, oj, oj!
Kurwa.
Nice try.
Co to było?
Ale kurwa, to było dobre.
To tu się wszyscy podłożyli akurat pod jedną serię, nie? <laughs>
No tam, kurwa, ja się zdziwiłem. Był potencjał na Ace'a.
O Jezu, teraz trzeba. Dwóch na A, dwa, jeden środek i dwóch na B.
Był, był, no ale...
Peter B, bo ty masz ten skaner.
Idę z kawem i nade'em.
Dobra, dobra.
Idę.
Ja B też. Ostatni raz mówię, jakbym... Ja to szanuję, że Krystian nie chce zagrać. Że chill.
I teraz na kucaka.
Nikogo nie ma na B.
No.
A dużo.
A wszyscy?
Na midzie.
Lol.
Jeden leży na
Chodź, wchodź wam od boku, od mida.
Zeskanował mnie. Tu jest zaraz.
Mhm. Jest, jest. jest. Idzie ci plecy, Piotruś. Ja myślałem, że ty idziesz ze mną w tego chłopa. On ma mało.
Leży.
dwadzieścia pięć krak.
Leży. Mam pakę jak coś.
minus dwa cztery. Flesza mam na mordzie. Nic nie widzę. Mam cztery H P ki. Idę do ciebie, Piotrek.
Jestem na pace.
Idę do ciebie. Tak info dla ciebie. Idę do Piotrka od razu.
Leży?
Dobra, idę do Piotrka, bo jeden pobiegł do Piotrka.
Cii, cii, cii. A to ty. E, tu idzie.
Ja ci go wybejtuję.
Leży. Kurde, jednak Greedy jest znacznie bardziej toxic niż e,
Mhm.
Elka jest najlepsza.
Never Gonna Give You Up.
Trochę mi się nudzi. To może bym se poszedł na inne konto.
Słucham?
Wróciłem.
<laughs>
E, są trójka na B.
Jak tam wam idzie?
Ja tam rzucam flesza.
A czyste.
To idźcie na plecy.
Ja zapierdolę.
Oni są fleszowani.
Przez... Tu jest.
Jeden mi.
Wchodzą, w... tak, tak, tak.
Jest na tym. Kurde!
No mortadelka, kurwa.
Fuck. Na B są.
Chłop ma tak kraka.
No kur...
O, tutaj.
Mortadelka?
Ej, wyluzujcie w końcu.
Ja bym, jak nas jest tak mało, to bym się trzymał kupą. Jak my im wjedziemy, to też będzie dobrze.
Teraz mogą iść na przykład A znowu. Maksiu, idź do Petera.
Mhm, dobra.
Nie no, dobra, jest ten. Teraz bez tego...
Nie, mogę zagrać.
Zluzujcie, ziomki.
A ktoś spina.
Ale nie, nie, na czacie. Wiesz.
Kurwa. Minus
Raczej na B idą.
Na B.
sześćdziesiąt sześć, jeden. Na B dwa.
Zeskanował mnie.
Ja idę na B.
jeden minus sześć, sześć.
Kurde! Poszedł od tyłu. Już.
Po prawej B niestety.
Aj.
N T.
Kurczaczek.
Broni się już w czterech gorzej, nie?
No.
No.
Dlatego oni tamtą przewalali. Wtedy raz jak graliśmy w... też w poprzedniej mieli wtedy jednego mniej.
Siema Antek ponownie.
Pan y, Marudziński.
Nie no, po prostu Antek.
Dwa A są.
Idą, idą przez mida. I od prawej. Wjeżdżają B.
E, jeden dostał za sto trzydzieści.
Jeden. Je, paka, paka na B.
Ile?
My dead. Oni tam wszyscy wjechali.
Robi się.
Ja kurwa, jak zazwyczaj się...
Cały czas.
Uhuhu. Za ile to będzie?
Remis.
Chodźmy wszyscy na B razem.
Mm.
No.
Dobra.
To już i tak jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt, trzeba zagrać.
Jedenasta runda.
E, są na midzie.
Ta, widzę, widzę.
Oj, trójka na midzie.
Ja, ja tu mam miny, mortadelka, pilnuj tam. Dostał minami jeden.
Nice.
Snajpa.
Dead.
Nice.
Kolejna snajpa.
Błyskowej dostał.
Idzie od A od maina. Jeden idzie od maina.
I ma pakę.
Bronię chuja.
Że może tam zaplantować.
Mm.
Tak.
Tak, idę, idę od środka.
Idę od maina.
No, to ma.
Jest na środku. On ma osiemdziesiąt mniej.
No nie ma.
Trafiłeś go?
Tak, raz.
Dobrze.
Minus pięćdziesiąt.
Nice.
Zdąży.
Dobrze. No. O, proszę, proszę.
Ja bym zrobił to samo mniej więcej, co teraz zrobiliśmy.
Dobra.
Dobra. A wiecie, że was nie posłuchałem i poszedłem na mida, nie?
Wiem, wiedziałem, wiedziałem.
<laughs> Ale spoko. Czyli
Nie.
No tu trz-
to jest ten dobry sposób niesubordynacji, rozumiem, tak?
Tak.
wiesz, tu trzech starczyło na te trzy wejścia, nie? To było jeszcze spoko.
Jest y, na midzie. Jeden.
Mhm.
Raczej ja.
Tak, na...
Ja nie wiem, gdzie jest.
Na A jest na pewno, bo ja wybiegłem prosto na niego.
Idę plecami.
Przez korytarz biegłem.
Na pingu jeden.
Widzę na dachu! Kurna.
Dobrze.
Jeden na korytarzu dead.
Krak.
Snajpa, uważaj.
Nie. Do ciebie, Olek.
Chuj wie, gdzie oni są, ty.
Jeden jest na dachu.
Aj.
Jeden siedział tam na straży, tak myślałem, że tam będzie gdzieś. Trudno.
Chuj. To się da sejwować?
Tak no, da.
Tak.
Okej.
Remis.
Decydująco.
No. Teraz B pójdą. Kurwa, B ma muszę sobie kupić.
Gram z Diglem, pierdolę.
Tickle Master.
No, kiedyś widziałem, tak.
Ostateczna.
Dymny, odłamkowy, błyskowy, okej.
Tak, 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 ale dawno nie widziałem.
Peter, lepiej chodź tutaj.
Rzucam dym i w dym rzucam nejda. Raczej A.
Na A. W korytarzu.
A raczej.
Tak, w korytarzu dwóch. Kurde, jak to nie weszło?
Na, na pingu jeden.
Ja jednego zabiłem. Tutaj od B, znaczy od A.
Dwójka idzie przez korytarz A.
Dwa flesze im tam wrzuciłem do środka.
Kurwa, zakręt jeden.
Jeden u góry.
Chuj.
<laughs> Ja nie jestem smoczek.
G G.
Hmm.
<coughs>
No zabrakło tego jednego niestety.
No. W obronie tak.
No. Obrona zawsze trudniejsza.